Witam Państwa na moim kanale Nowe Spojrzenie. Dziś profesor doktor habilitowany Jan Woleński. Właściwie to Jan Wiktor Hetrich Woleński. Ten wielki profesor urodził się 21 września 1940 roku w Radomiu. Jest profesorem Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jest to polski filozof analityczny, teoretyk prawa, logik, epistemolog i filozof języka. Również jest to badacz koncepcji prawdy oraz dokonań Szkoły Lwowsko-Warszawskiej. Jest profesorem nauk humanistycznych. No i jest to ateista, jeden z takich bardziej chyba znanych ateistów, przynajmniej w kręgu ludzi niewierzących. W latach 60. był związany ze Stowarzyszeniem Ateistów i Wolnomyślicieli. Od 2007 roku jest członkiem Komitetu Honorowego Polskiego Stowarzyszenia Racjonalistów. Jest autorem lub współautorem prawie 2000 publikacji naukowych i popularnych, z czego aż 650 zostało napisanych w językach obcych. Prywatnie jest to wielki miłośnik opery. Na przykład w Nowym Jorku miał okazję podziwiać na żywo Luciano Pavarottiego w operze Rigoletto. Ale jest również zapalonym kibicem piłki nożnej. On zapowiadał się na dobrego bramkarza, ale zrezygnował z kariery piłkarskiej, by słuchać opery w radiu, jak to tłumaczył w którejś z audycji. No jest również zagorzałym wielbicielem pięknych kobiet. Ale proszę Państwa, tutaj chciałbym Państwu przedstawić poglądy na temat wiary, religii, Boga profesora Woleńskiego, bo tego w naszym kraju brakuje. I oto co mówił na ten temat. Ja nie wierzę w transcendencję definiowaną ontologicznie, czyli tak, że jest to coś, co przekracza świat materialny. W taką transcendencję po prostu nie wierzę. Nie mogę powiedzieć, że ja wiem, że jej nie ma, ale nie wierzę. Mój problem z transcendencją jest taki, że ja nie widzę żadnej możliwości połączenia bytu domniemanego, którym jest transcendencja, z tym naszym światem materialnym. A więc proszę zobaczyć, jaka to jest prawda, wypowiedź doniosła tego świetnego profesora, logika i tak dalej. Profesor Jan Woleński ateistą został w wieku lat 17, gdy zdał sobie sprawę, że religia nie ma znaczenia dla doskonalenia moralnego. I mówi tak: po pierwsze, nie potrafiłem uzgodnić wszechmocy i wszechwiedzy Boga z odpowiedzialnością za zło, a po drugie zauważyłem, że ja sam, a także inni ludzie popełniamy wciąż stale te same grzechy i fakt ich odpuszczenia przez duchownego w imię Boga nie zmienia nas na lepsze, powiedział profesor Woleński.
I dalej mówił coś takiego. Jestem agnostykiem ze wskazaniem na ateizm. Uważam, że nie potrafię udowodnić ani istnienia Boga, ani nieistnienia Boga, ale muszę wybrać. I wybieram niewiarę. Człowiek w tej perspektywie to istota biologiczno-chemiczna, która osiągnęła wyższy poziom ewolucji niż inne byty, zmierzająca ku śmierci, która jest końcem wszystkiego. To są właśnie tak w skrócie poglądy profesora Woleńskiego. I dalej mówi coś takiego. Jestem ateistą, zatem odrzucam zdanie Bóg istnieje i uznaję, że Bóg nie istnieje. Obie konstatacje nie są logicznie symetryczne, tutaj zauważa profesor Woleński. Nie wchodząc w szczegóły, ciężar uzasadnienia spoczywa na tym, kto twierdzi, że Bóg istnieje. To jest właśnie bardzo ważne, bo tutaj wszyscy mówią właśnie, że się nie da udowodnić ani istnienia, ani nieistnienia, ale tutaj profesor zauważa, że ciężar uzasadnienia spoczywa na tym, kto twierdzi, że Bóg istnieje, a nie na tym, kto uważa przeciwnie. I ten drugi może odwoływać się do krytyki argumentów adwersarza jako uzasadnienia swego stanowiska. Pierwszy oczywiście też, ale teista winien podać jakieś argumenty pozytywne, przekonuje profesor Woleński. No właśnie. Ale też profesor Woleński zauważa, że problem Boga jest ważny, ale nie jest najważniejszy. On tutaj przekonuje, że dla filozofów uznających tak jak on zasadność dyskusji światopoglądowej, no problem Boga rzeczywiście jest ważny, ale nie najważniejszy, tak jak to wynika z niektórych wypowiedzi niektórych osób. I dalej profesor Woleński odpowiada na pytanie, jaki argument według niego, argument za istnieniem Boga jest najbardziej przekonujący. No i odpowiada, żaden, przynajmniej dla mnie, tak zwane dowody kosmologiczne są albo naiwne, albo wadliwe. Na przykład teza, że wszystkie byty są przypadkowe, nie implikuje, że istnieje byt konieczny. A z tezy, że każdy byt ma swojego poruszyciela, nie wynika, że istnieje pierwszy poruszyciel, pierwsza przyczyna. Trzeba dodać wiele nieoczywistych przesłanek, aby te dowody usprawnić. Moim zdaniem ciekawsze są dowody ontologiczne w wersji modalnej, ale one wykazują tylko tyle, że dla każdego koherentnego zbioru własności istnieje obiekt maksymalny, ale to za mało, aby udowodnić istnienie Boga. Przekonuje profesor Woleński. No znakomity, jest kapitalny tutaj, jest kapitalnym filozofem, myślicielem i takim też Odważnym człowiekiem, tak, no, prawda, tak mu wychodzi, to tak mówi, a nie, że prawda, on się boi śmierci, to on będzie teraz mówił, prawda, bajki, że no może jednak Bóg istnieje. On tak samo się boi, pewnie zaraz będziemy tutaj omawiali jego stosunek do śmierci, ale po prostu prawda się liczy, uczciwość intelektualna. No, na dzień dzisiejszy wychodzi na to, że nie ma żadnych dowodów na istnienie Boga. No to mówi o tym, tak? I to jest dla mnie prawdziwy naukowiec, a nie jakiś tam, prawda, ktoś inny. Dalej proszę tutaj posłuchać. Brak poprawnego dedukcyjnego dowodu istnienia Boga czy świadectw empirycznych w standardowym rozumieniu za jego egzystencją wystarcza do tego, by zawiesić sąd w tej kwestii. Można wierzyć w to, że Bóg istnieje, ale nie jest to przedmiotem wiedzy w sensie naukowym czy nawet potocznym, bo własności Boga są na tyle szczególne, iż wykluczają jego poznanie za pomocą tak zwanych przyrodzonych sposobności kognitywnych. Wierzący musi dopuścić jakiś specjalny proceder kognitywny, na przykład w postaci mistycyzmu, aby twierdzić, że posiada wiedzę o Bogu. Tu słuszna uwaga profesora Woleńskiego. Jest to jednak zmiana pojęcia wiedzy z uwagi na to, że domniemane sposoby poznania Boga nie są intersubiektywne. No i pada pytanie, co pan profesor sądzi o tak zwanym nowym ateizmie? No i profesor Woleński odpowiada, uważam, że jest to pogląd zbyt radykalny w tym sensie, że traktuje odrzucenie teizmu jako prostej konsekwencji nauki. Powtarzam, że potrzebna do tego jest przesłanka metafilozoficzna, niemniej bliżej mi do nowego ateizmu niż do teizmu. Książki Dawkinsa sprowokowały gorącą dyskusję między wierzącymi a ateistami. Nie sądzę, by dało się udowodnić nieistnienie Boga środkami naukowymi i w tym punkcie Dawkins nie ma racji. Natomiast on i jemu podobni wiele zrobili, by pokazać, że religia nie jest potrzebna dla racjonalnego wyjaśniania świata, przekonuje Jan Woleński. I dalej, to, że nie wierzy się w Boga, nie przesądza, że automatycznie jest się przekonanym o negatywnej roli religii. I profesor Woleński przekonuje, że jest ona wytworem ewolucji i nie ma powodu sądzić, że jest pomyłką gatunku ludzkiego. I mówi tak, antropologowie zwracają na przykład uwagę na to, że religia pozwalała odróżnić swoich od obcych w kulturach pierwotnych. Religia odegrała doniosłą rolę w rozwoju cywilizacji, jest instrumentem moralnej tresury dzieci i tak dalej. Ale miała też wiele negatywnych skutków, na przykład prowadziła do wojen. Nie wiadomo, czy religia jest wiecznotrwała i jakie skutki przyniesie jej ewentualne zniknięcie z ludzkiego teatru. Trzeba badać konkretne sytuacje, gdyż ogólna odpowiedź na pytanie o to, czy religia pełni rolę pozytywną czy negatywną, nie jest możliwa, przekonuje profesor Woleński.
No i teraz pada pytanie, czy pan profesor boi się śmierci? No i profesor doktor habilitowany Jan Woleński odpowiada tak. Jestem zwolennikiem tezy Epikura, że jeśli jesteśmy, jeśli żyjemy, to nie ma śmierci. Jeśli jest śmierć, nie ma nas. To łatwo powiedzieć, znacznie trudniej być obojętnym wobec okoliczności stwierdzonej przez Epikura. Życie jest wartością i świadomość jego nieuchronnego końca nie jest niczym przyjemnym. Może z wyjątkiem pewnych ekstremalnych sytuacji. Z drugiej strony, gdyby nasi poprzednicy nie umarli, nie byłoby nas. Tak więc trzeba zaakceptować nieuchronność śmierci jako zrozumiałą i pożądaną z ogólnego punktu widzenia. To nie wyklucza indywidualnego bronienia się przed śmiercią. Jesteśmy tak skonstruowani, że na co dzień nie myślimy o śmierci, nawet gdy osiągamy wiek, w którym zgon jest bliski. To wspaniała cecha ludzkiej egzystencji. Ja właśnie jestem w takiej sytuacji. Jestem już starym człowiekiem. Nie chcę udawać egzystencjalnego kozaka i przekonywać, że śmierć jest mi obojętna. Wszelako strach przed śmiercią nie jest z uwagi na kształt ludzkiej psychiki uczuciem codziennym. Może być i zapewne jest inaczej, gdy pojawia się świadomość bliskiego końca z powodu choroby, grożącego niebezpieczeństwa itd. Ale to trzeba właśnie przeżywać. Nawet niegdysiejszy strach przed śmiercią nie wystarcza do tego, aby go ciągle przeżywać. Znowu wyjąwszy warunki ekstremalne, na przykład więźniowie obozów śmierci mają nieusuwalną traumę. Nie wiem, jak to będzie, gdy śmierć zajrzy mi w oczy. A ponieważ nie wiem, nie chcę spekulować na ten temat. Mogę powiedzieć tylko tyle, że na chwilę obecną mam raczej wyważony stosunek do nieuchronnego końca mojego żywota. No i dalej tutaj profesor Woleński mówi na przykład o tym, o odpowiedzialności człowieka za swoje czyny i życie. I pyta się tak, jak człowiek może być odpowiedzialny wobec Boga, który go stworzył i jest wszechmocny i wszechwiedzący? No i rozwijając tą myśl, mówi profesor Woleński tak. Stworzenie człowieka przez Boga, łącznie ze wszechwiedzą, jest tutaj zasadniczym momentem. To właśnie wyklucza wolność i w konsekwencji odpowiedzialność. Wielokrotnie o tym rozmawiałem, także z teologami. Starałem się poznać jakieś argumenty, które by to nie była kwestia nawracania się, pomogły mi zrozumieć, jak to jest w doktrynie. Rozmawiałem na przykład z Tischnerem, a on powiedział, że nie ma racjonalnego rozwiązania. Albo wierzysz w zgodność Boga i ludzkiej wolności, albo nie i koniec. A ja wierzę w to, co potrafię zrozumieć, przekonuje profesor Woleński.
No i tutaj profesor Woleński też odnosi się do wypowiedzi profesora Meissnera, który jest tak oczarowany pięknem praw natury i który sugeruje, że za tym może kryć się jakaś transcendencja. No i profesor Woleński mówi, że ten zachwyt profesora Meissnera pięknem praw natury, które odkrywamy, prawda, jest nieuzasadniony. Profesor Woleński zwrócił uwagę na fakt, że wiele praw, które się już zdeaktualizowały, też było pięknych. No i co z tego, tak? Nie okazało się jednak uniwersalne, więc teza Meissnera, profesora Meissnera, że poraża go ekstatyczne piękno praw natury, nie przekonuje profesora Woleńskiego. No i mówi tak: prawa, które odkrywamy, to jest prawdopodobnie tylko przybliżenie. Nie ma praw uniwersalnych, koniecznych, idealnych, przekonuje profesor Woleński. Nie zgadzam się ze stwierdzeniem, że świat jest matematyczny. Świat jest matematyzowalny, punktuje profesora Meissnera profesor Woleński. No być może to jest takie semantyczne, jakieś takie, prawda, przepychanki semantyczne profesorów. No niemniej jednak, no, wszyscy tutaj się powołują na profesora Meissnera, a teraz Państwu przedstawiam poglądy profesora Woleńskiego. Niech to poglądy się ścierają, no i prawda, niech każdy, prawda, poprze tego, który mu najbardziej pasuje. Ale wydaje mi się, że profesor Woleński wciąż jest zbyt mało popularny tutaj w naszym społeczeństwie. Lansuje się w ostatnich latach profesora Meissnera. No ale warto też innych tutaj naukowców poznać ich zdanie na ten temat. Proszę Państwa, zdanie profesora Woleńskiego: religia została stworzona przez ludzi. No to jest szok dla wierzących pewnie. Ale często można się spotykać z taką tezą. Po prostu ludzie stworzyli strach przed śmiercią, strach przed nagłymi wydarzeniami, chorobami, różnymi niebezpieczeństwami spowodował, że po prostu sobie ludzie wymyślili religię. Poza tym też rządzącym to jest na rękę, żeby po prostu trzymać ludzi w ryzach. No i profesor Woleński też jest zdania, że religia została stworzona przez ludzi jako użyteczne narzędzie kontroli społecznej. No właśnie, tutaj o czym wspomniałem. Zdaniem profesora nie samo zło, ale jego dystrybucja w świecie jest kompromitacją dla ewentualnego Boga. To jest ciekawe stwierdzenie właśnie. Nie samo zło, ale dystrybucja w świecie tego zła jest kompromitacją dla ewentualnego Boga, przekonuje profesor Woleński. I mówi tak: fakt, że milion dzieci niewinnie zginęło w czasie Holokaustu, jest dla mnie kompromitacją dla transcendencji.
Ja nie potrafię tego wytłumaczyć i nie znajduję żadnego wytłumaczenia. Niektórzy mówią, że Bóg zesłał na nas cierpienie, bo w ten sposób udoskonala naszą duchowość. Być może, ale w takich rozmiarach? Jak ja czytam napis dziecka w obozie w Bełżcu: mamo, ja byłem grzeczny, to po prostu Bóg, który do czegoś takiego dopuścił, jest dla mnie niegodny szacunku. Żadna teologia tego nie tłumaczy. Jeśli transcendencja generuje takie zło, to jest to dla mnie nie do przyjęcia. Dystrybucja zła w świecie jest dla mnie rzeczą kompletnie niezrozumiałą. Jeśli transcendencja ma takie własności, jakie jej przypisują teologowie, czy większość ludzi wierzących. Jest to kompletnie niezrozumiałe, że jest taka duża dystrybucja zła na świecie. No właśnie, właśnie. Tutaj świetny, świetny komentarz profesora Woleńskiego i też świetnie, że zwrócił uwagę na ten napis, który zostawiło dziecko w obozie w Bełżcu. Mamo, ja byłem grzeczny, tak? No i co z tego, że byłeś grzeczny i tak musisz cierpieć i tak musisz zginąć. No jest to porażające, jest to straszne. I jeśli to Bóg dopuścił do czegoś takiego, a dopuści, no bo wierzący tak wierzą, no to jest ohydnym. Ohydną istotą i nie ma o czym gadać po prostu. Koniec tematu, tak? Zresztą takich napisów tam było więcej, a ja być może w kolejnych audycjach będę Państwu przytaczał, jakie to napisy zostawiali więźniowie w obozach i jak to chwalili i jak to tego Boga, który im zesłał takie piekło na ziemi. Dziękuję dzisiaj za uwagę, proszę o lajki, subskrypcje, komentarze, dziękuję.